Archiwa Polskiej Akademii Umiejętności i Polskiej Akademii Nauk w Krakowie to miejsce niezwykłe, przepełnione historią, pamięcią, tradycją. Niezliczone tomy zbiorów, spuścizn i kolekcji kryją w sobie prawdziwe dzieła, arcydzieła. 40 tysięcy kilometrów drogi wzdłuż Afryki, przebytej różnymi środkami lokomocji w ciągu niespełna 4,5 miesiąca. Taką podróż w 1929 roku odbyli profesor Walery Goetel i profesor Jerzy Loth, stając się pierwszymi Polakami, którzy przemierzyli Afrykę wzdłuż od Przylądka Dobrej Nadziei do Aleksandrii.
Wyprawa do Afryki była dla Goetla niecodziennym przeżyciem. Przez cały okres jej trwania prowadził dokładny dziennik z podróży, fotografował, zbierał różne okazy geologiczne. Obecnie w Archiwum Nauki PAN i PAU w Krakowie, w spuściźnie geologa, znajdują się owoce tejże wyprawy. Jest to m.in. unikatowy zbiór 800 fotografii i klisz szklanych, 4 oprawne albumy z podróży, dziennik z podróży, czy też mapy kontynentu afrykańskiego. Jak pisał Goetel po powrocie z podróży do Afryki w liście do konsulatu polskiego w Kapsztadzie, kolekcja ta jest, jak miał okazję sam się przekonać, jedyną tego rodzaju na kuli ziemskiej. Zwiedzał m.in. centrum kopalni diamentów w Kimberley, kopalnię złota w Johannesburgu. Mieszkał u podnóża Góry Stołowej, z której, jak pisał, roztacza się jeden z najpiękniejszych widoków na świecie. Kilka nocy spędził wśród ryku lwów w samym sercu Parku Narodowego Krugera, gdzie gościł u jego zarządcy, pułkownika Stevensona Hamiltona. W trakcie podróży afrykańskiej Goetel zobaczył również ruiny Wielkiego Zimbabwe, wodospady Wiktorii na rzece Zambezji i tutaj wraz z profesorem Lothem pożegnali się z uczestnikami kongresu i wyruszyli dalej samotnie w głąb Afryki. W Rodezji Północnej odwiedzili pierwszą w Afryce polską misję ojców jezuitów Broken Hill. Na trasie wyprawy uczonych znalazły się również jezioro Tanganika, wyspa Zanzibar oraz najwyższa na kontynencie afrykańskim góra Kilimandżaro. Dopiero w Kenii uczeni spotkali prawdziwe plemię murzyńskie Masajów, zachowujące dawne obyczaje i strój.
W kolejnych dniach przepłynęli w poprzek jezioro Wiktorii, przejechali Ugandę, Sudan i pustynią libijską, środkowym Nilem przedostali się do Asuanu, skąd do Kairu i dalej do Aleksandrii, gdzie zakończyła się ich podróż. Jest to jedna z największych i zapewne najcenniejszych spuścizn naszego archiwum. Zbiory te zostały przekazane przez rodzinę profesora Goetla. Wszystkie te fotografie zostały wykonane przez właśnie Walerego Goetla, ale także przez jego towarzysza podróży, profesora Jerzego Lotha. Obydwaj fotografowali. Profesor Walery Goetel miał zamiar napisać książkę o Afryce. Bardzo dokładnie przygotowywał się do tego. W naszych zbiorach zachował się konspekt tej publikacji, składający się z 16 rozdziałów i dokładny tytuł. Niestety nie zdążył wydać tej książki, nigdy ona nie powstała. Jednak przez kilka lat wiemy, że gromadził do tej publikacji materiały. Wyprawa afrykańska profesora Goetla była jedną z dłuższych podróży geologa. W kilka lat później wyruszy w kolejną ekspedycję w najdalsze zakątki świata. Ale to już opowieść na inną historię. Zachęcam Państwa do poszukiwania informacji na ten temat.
Więcej niezwykłych eksponatów znaleźć można w katalogu zbiorów artystycznych i naukowych na stronie pauart.pl.